Na program zaprasza Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu, organizator podziemnych tras turystycznych Sztolnia Królowa Luiza i Kopalnia Guido.
Witōm wŏs piyknie. Zauważyłach, że ôstatnio corŏz czyńścij goszczymy w programie ludzi, wtorzy niy miyszkajōm na Ślōnsku, a nawet miyszkajōm za granicōm. To fest raduje, że ślōnskŏ kultura mŏ taki zasiyng, a jeszcze bardzij raduje, że Ślōnzŏki nawet jak sie przekludzajōm, to niy zapōminajōm ô Ślōnsku. Dzisiej na przikłŏd bydymy gościć harfistka, wtorŏ przijechała aż z walijskigo Cardiff. Bydzie tyż autorka komiksōw, wtorŏ przijechała z Łodzi. Zresztōm komiksy zdominujōm dzisiejszy ôdcinek, bo jeszcze bydzie ô tłumaczyniu kolejnego kultowego komiksu ôsprawiać Grzesiu Buchalik. No i ôczywiście bydzie jeszcze dzisiej dykcjōnŏrz. A jakŏ zagadka przigotowoł Bartosz Bialik? Ôbejrzyjcie sami.
Nie myśli składnie, na wiyrch gŏdŏ na dnie. Noc mu się myli z dniem, a jawa ze snym.
Ze mnōm już Kasia Witerscheim, rysowniczka, autorka komiksów internetowych i socjolożka. Z Katowic, ale miyszkŏ w Łodzi.
Tak jest.
Prosto z Łodzi przyjechała, prawie.
Prawie.
<laughs> Dobrze, Kasia, to jakŏ je ôdpowiedź na ta zagadka, co przed chwilōm słyszałaś?
No, mogłabym się zastanawiać, ale chyba już nie wymyślę niczego.
<laughs> No i bardzo dobrze, bydzie mioł szansa kolejny gość. Zagadki Bartosza Bialika majōm to do siebie, że żŏdyn niy potrafi ich, prawie żŏdyn niy potrafi ôdgadnōńć. <clears throat> No dobrze, ale do rzeczy. Przyjechałaś sam ze świyżym komiksem, wtory jeszcze wōniŏ farbōm drukarskōm, Helyna Wiktoryjo. Komiks w tłumaczyniu Grzesia Kulika, inspirowany historyjōm Joasi Gryczik.
Tak jest. Historia Joanny była dużą inspiracją do stworzenia tego komiksu. Postać Joanny jest dosyć niesamowita na skalę właściwie światową, czyli młoda ośmioletnia dziewczynka, sierota tak naprawdę, dziedziczy wielki majątek Karola Goduli i od tego czasu jakby staje się wielką, wielką personą nie tylko na Śląsku, ale w ogóle w tej części Europy. No i ta historia wydała mi się na tyle ciekawa, na tyle interesująca, że uznałam, że nawet jeżeli nie ją bezpośrednio przedstawię w komiksie, to przedstawię jakąś wariację na ten temat.
No a to może jakbyś mogła powiedzieć właśnie, jakie to są różnice? Czy to są jakieś srogie różnice w tej fabule?
Srogie różnice, no na pewno jest to inny okres czasu. Przesunęłam czas z lat 60. XIX wieku do lat 80., 90., czyli bliżej wieku XX.
Akcja dalej się dzieje na Górnym Śląsku, dzieje się w Bytomiu. Różnice są też takie, że pojawiają się postaci, które tak naprawdę w historii Joanny ich nie było. Pojawiają się też takie wydarzenia, które raczej, nawet jeżeli by były w historii Joanny, to raczej w biografiach ich nie znajdziemy. No troszeczkę poszalałam, bo miałam <laughs> różne tematy, na przykład jest duży wątek służby w domu Heleny Wiktorii, który jest właściwie równoznaczny, równoległy z tą historią właśnie głównej bohaterki.
No a powiedz, jak się przygotowywałaś, bo ty na pewno musiałaś tam dużo poczytać o tej historii Joasi.
Jest bardzo dużo rzeczy wydawanych na temat rozwoju Górnego Śląska właśnie w tym drugiej połowie XIX wieku, początku XX. Też bardzo dużo fajnych prac magisterskich czy doktorskich też można znaleźć na ten temat, na przykład o liniach tramwajowych, w sensie, albo o bibliotekach. Ostatnio właśnie, żeby narysować rozdział w komiksie, musiałam znaleźć pracę na temat bibliotek na Górnym Śląsku, co jest dosyć bardzo wąskim tematem, ale ludzie o tym piszą i to jest wspaniałe i bardzo interesujące, więc w domu mam dosyć niezłą biblioteczkę na temat poczynań ludzi na Górnym Śląsku.
A jak, powiedz, ty długo rysowałaś? Bo no, to jest taki dość pokaźny komiks.
Ten komiks rysowałam dokładnie 10 miesięcy. To jest bardzo szybkie tempo na narysowanie 200 stron komiksu, ale no jestem zadowolona z tego, jak to wyszło.
Rysowałaś go też w taki oryginalny sposób, bo on tak przypomina japońskie mangi, pra?
Tak, i jest to zamierzony efekt, ponieważ troszeczkę, na początku w ogóle Helena miała troszeczkę inaczej wyglądać, miała bardziej przypominać kreską trochę europejski komiks, ale w pewnym momencie uznałam, że fajnie by to było tak zrobić taki tribute, takie nawiązanie do komiksu, z którym ja dorastałam, czyli ja uwielbiałam jako dziecko, jako nastolatka komiksy japońskie, komiksy adresowane do dziewcząt, które często są romansami albo obyczajówkami. No i uznałam, że fajnie by było zrobić takie nawiązanie do tego w tym komiksie.
No myślę, że takiego miksu jeszcze nie było, także to bardzo interesujące. A Helena Wiktoryjo powstała pierwotnie po angielsku. Ten śląski to jest dopiero trzeciŏ wersja językowa.
Tak jest. Pierwsza wersja angielska, bo mój oryginalny wydawca jest wydawcą internetowym, komiksów internetowych, które są publikowane po angielsku. Później przyszła okazja wydania tego w języku polskim. No a teraz uznałam, że w takim razie jak jest i po angielsku, jest po polsku, no to wypadałoby <laughs> wręcz, żeby to było po śląsku, szczególnie, że to jest komiks właśnie o Górnym Śląsku i o ludziach żyjących właśnie tutaj.
No i powiedz, ja wiym, że ty gŏdŏsz, chociaż sam teraz w tej rozmowie tak nie za bardzo sie ôdważŏsz, ale jŏ wiym, że gŏdŏsz trocha. Jak patrzysz na te tłumaczynie Grzesia Kulika, czy coś cie tam zaskoczyło, czy były tam jakieś wyrazy, w których żeś nie znała?
No ja, bo to jest język śląski XIX-wieczny. To już przedmowa jest w komiksie napisana przez Grzegorza, w którym tłumaczy ten swój wybór. Chciał jak najbardziej pokazać, jak ten język kiedyś wyglądał i jak się też zmieniał. Bardzo mi się podoba takie stwierdzenie tam, bo jest bardzo dużo listów, korespondencji w komiksie. Jest takie wyrażenie: „Pozdrowią cię na 100 tysięcy razy”. I to Wspaniałe, <laughs> bardzo mi się podoba to określenie. To jest określenie, które kiedyś się stosowało na Górnym Śląsku, żeby się z kimś przywitać w liście.
Pozdrowiōm cię?
Na 100 tysięcy razy.
Na 100 tysięcy razy. No piękne, może wejdzie do języka codziennego, powszechnego. To jest pierwszŏ część, bydōm jeszcze kolejne tomy?
Tak jest, będą i prawdopodobnie druga część po śląsku będzie jeszcze w tym roku, więc tłumaczenie już jest zrobione. Więc
a już sie rychtuje komiks ô Nikiszowcu.
Tak jest.
Znaczy, dzieje się na Nikiszowcu.
Dzieje się na Nikiszowcu, to już będą wtedy lata 20., 30. na Nikiszowcu, w Katowicach, w moim rodzinnym mieście. Będzie to komiks Heksa, o Heksie, która właśnie mieszka na tym osiedlu górniczym, robotniczym.
A przekludziła się do Łodzi.
Nie. <laughs> Może nie wiem, może w następnej części <laughs> zrobię Heksę w Łodzi.
Czekōmy z niecierpliwością. Dziękuję ci bardzo.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że chciałam wam zostawić specjalną grafikę, wydrukowany specjalną techniką kadr z komiksu Helyny Wiktorii. Jest to technika Riso. Jest to technika dosyć nowa, pochodząca z Japonii, która łączy ze sobą grafikę cyfrową i tradycyjną. Jest to drukowanie specjalną farbą ryżową, więc to jest bardzo ekologiczna też technika. Na takiej specjalnej maszynie drukowane matryce i każdy kolor jest drukowany osobno, więc każda grafika też jest różniąca się od siebie.
Niepowtarzalna.
Niepowtarzalna, dokładnie.
Bardzo, bardzo ci dziękuję. No a my dalij bydymy ôsprawiać ô komiksie, ale teraz bardzij tradycyjnym. Asterix i Obelix.
Asterix. Bohater tych przigōd, mały wojŏk, szprytny, a ôgrōmnie inteligentny. Je posyłany na wszyjske niebezpieczne misyje za piyrszego. Asterix bierze swoja nadludzko siła ze magicznego miszōngu ôd druida Fyrlokotliksa. Fyrlokotlix, powŏżany wiejski druid, zbiyrŏ imioła i rychtuje magiczne miszōngi. Jego nojwiynkszy sukces to miszōng, kery dŏwŏ nadludzko siła tymu, co go wypije. Ale Fyrlokotlix mŏ jeszcze inksze przepisy na ibrych.
Cytoł Grzegorz Buchalik, etnolog, historyk, tłumacz języka śląskiego, no i oczywiście członek Rady Języka Śląskiego. Witōm cie piyknie. Tyś zaczōn ôd przekłŏdaniŏ na ślōnski do swoich bajtli, żeby miały co cytać. Mikołajek, Kajko i Kokosz, a teraz prziszoł dran na Asterixa i Obelixa. No i durch to robisz do bajtli, abo to chodzi ô ta uciecha, co ty mŏsz z tego?
No przede wszystkim dlŏ bajtli, no, bo fto to mŏ czytać, ale razym se to czytōmy, to niy powiym, że jŏ niy mōm z tego uciechy, to że mōm. Ale ôni fest przajōm komiksōm, ôstatnio majōm faza na komiksy, jadymy z tym światym, Kaczor Donald, Asterix, Kajko tyż, no ale przede wszystkim terŏzki chyba Donald i Asterix sōm na topie.
No a jak ci sie to tłumaczyło? Jakeś słówka żeś musioł wymyślać?
Powymyślać, powynokwiać to trzeba było przede wszystkim te miana ôd bohaterōw, co sōm niykiedy Cołki zdania abo ôpisy ich natury, ich cech. Tukej mōj ulubiōny przikłŏd to je tyn szef wioski, kery u mie mianuje sie Dohaix Piyrszy. W oryginale to je Abraracourcix. I to je cołki wyrażyni. Dzisiej jeszcze gŏdołech z mojim kōnsultantym francuskim, Laurent, kerego pozdrowiōm.
Na pewno ôglōndŏ Dej Pozōr.
Ja, Zicher, ja, jak to wciepnã, to zarŏz bydzie zaglōndoł.
na YouTubie.
No i je taki wyrażyni francuski, tomber dessus à bras raccourcis, czyli no, ciepnōńć sie tak na kogoś, dorwać go i brutalnie sprać. No i to gŏdŏ ô tym bohatyrze, że to je ktoś, kogo sie trza bŏć, to je ktoś taki wyrywny, jakby my u nas pedzieli, piyrszy do haje. I dugo jeszcze kōmbinowołech, tu dyskutowołech, bo zawsze jŏ to muszã te wszyjske taki graczki przedyskutować, czy z żōnōm, z ôjcym, kajś z rozmajtymi ludziami zagadujã, ej, jakbyś tam mianowoł tego bohatyra, co myślisz ô tym? No to pytołech, eli go mianować Wartki Dohaix abo Dohaix Piyrszy, no. Były rozmajte typy, ale Przichwŏliła mi, ja, żōna tyn piyrszy, no bo piyrszy zaś niesie drugi znaczynie, no bo piyrszy to je tak jak wōdz, ja, jak choby przidōmek by pasowoł.
wygroł Dohaix Piyrszy.
Piyrszy znany wōdz tej wioski, pra? Czyli je piyrszy do haji i piyrszy wōdz. Także Fajnie to sztimuje.
no, fest fajnie. Bardzo ci dziynkuja. Aha, powiydz jeszcze, kiedy sie to ukŏże, bo to je
Ja, i to je news z dzisiej.
Ja?
<laughs> Sie genau dopytywoł. Sōm żech niy wiedzioł, 12 czerwca je ôficjalnŏ premiera, ale pōdzie to już zamawiać, bydzie przedsprzedaż na poczōntek mŏja.
No to świetnie, czyli na Dziyń Dziecka bydzie szło taki geszynk <laughs> sie zrobić.
Ja.
Dziynkuja ci bardzo. Na Asterixie i Obelixie wychowywały sie pokolynia. Mōmy nadzieja, że na Asterixie i Obelixie po ślōnsku tyż sie bydōm chować, zwłaszcza jak tyn jynzyk bydzie w szkołach, pra?
No, genau.
Czego jako czōnkowie rady bardzo se życzymy. Jeszcze rŏz ci dziynkuja. No a my teraz posłuchōmy ślōnskij pieśniczki w nowoczesnyj aranżacji Ani Drewniok.
Hej, sipi, sipi, rosiczka, spałyby moje ôciczka, spałyby moje, spałyby twoje, spałyby ône ôboje. Spałyby moje, spałyby twoje, spałyby ône ôboje. La, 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 la.
Hej, modre ôczka, idźcie spać, bo zaś musicie rano wstać. Coście przepiły, przetańcowały, to zaś musicie nadrabiać.
To była pieśnicka ze śpiewnika Ligocki Starzynki. A co to za śpiewnik, dowiecie się na koniec. Historia jest ciekawa, także werci sie ôstać, ale niy ino skuli tego oczywiście, werci sie ôstać skuli Bartosza Bialika, który jest już z nami.
Dobry wieczór.
Witōm cię piyknie. Zacznymy ôd zagadki, ja?
Ja, bardzo proszę.
Nie myśli składnie, na wiyrch gŏdŏ na dnie, noc mu się myli z dniem, a jawa ze snym. To jest?
Odpowiedź brzmi bamōntny. Taki ftoś, fto mŏ take cechy, jest bamōntny po ślōnsku słowo. Tak jeśli chodzi o tłumaczynie, no to niy wiym, czy jest jedne po polsku słowo, kere by to tłumaczyło w taki sposōb wprost jeden do jednego, bez to sōm rōżne. Jest oszołomiony, półprzytomny, błędny, otępiały. Myślã, dodałbych jeszcze bezwolny na przykład, ale myślã,
taki, co niy poradzi chodzić prosto, to tyż chyba, niy?
Ja, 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 bo to jest opis takigo dziwnego stanu. To jest stan, myślã, nienaturalny ogólnie. Nienaturalny stan i to kiedy on występuje? Po przebudzeniu możemy być bamōntni. Po na przykład jakimś leku, po lekarstwie, po narkozie. I z tym też się wiąże czasownik bamōncić. Takie bredzenie, ale mŏ też drugie znaczenie.
No, jŏ właśnie znōm bardzij jako mieszać.
Ja, Ja, bo sōm dwa, niy?
siŏć zamynt.
Bo jedno to jest bamōncić, ale drugie, czyli bamōncić to tak po prostu beblać, niy? Bredzić. Ale drugie, i to chyba bardziej używane, takie istotniejsze, to jest, jŏ by powiedzioł nawet po ślōnsku by tak kryńcić. Kryńcić tak, niy wiym, po polsku mieszać, mataczyć. Z tym, że to słowo mŏ te same pochodzenie co polskie bałamucić. Bałamucić, czyli tak wprowadzać kogoś w błąd, nie? To w sumie pochodzi też z prasłowiańskiego, ale bardziej ze wschodniosłowiańskiego słowa balamotit, balamotiti, czyli właśnie wikłać, kręcić, mącić. Co jest w ogóle ciekawe, pierwszy rŏz mōmy ślōnskie słowo, kere niy jest pochodzenia ani czeskiego, ani niemieckigo, ani powiedzmy polskiego, ino właśnie wschodniosłowiańskiego, więc mōmy te bałamucić, bałamōncić, no i mōmy proste bamōncić.
No a jaki zwiōnzek to mŏ z tym powiedzyniym siedź w kōncie, bamōńcie?
Myślę, że tu dotyczy to bardziej tego elementu takiego, takiej bezwolności, że tyn, kto jest bamōntny, jest bezwolny, tyn bamōnt jest bezwolny. I do czego to nawoływało? Do czego?
Żeby nic nie robić.
Ja, ale też, żeby być taki
to było do żeby nie mieć parcia na szkło.
Ja, dokładnie. I no, że myślę, że tak, to miało taki cel, myślę, etyczny i całkiem to miało u źródeł taki dobre zamierzenie, nie? No bo to dotyczyło tego, żeby człowiek nie był za bardzo, nie, to taki właśnie skupiony na sobie, egoistyczny, że jak mŏ coś do powiedzenia, to i tak się go zapytają, jak mŏ wartość jakoś sobie, to i tak ją zostanie odkryto. Z drugiej strony to trochę zaskutkowało tym, że Że myślã, że wielu Ślōnzŏkōw wmōwiōno właśnie to, że z tym, co sie mŏ, niy wychodzi sie do przodu i prawdopodobnie to było źródłem różnych takich jakichś, niy wiym, czy kompleksōw nawet gōrnoślōnskich.
To znaczy, powiym ci, Trwŏ, jŏ z tym mōm problem dalij, bo czynsto sie spotykōm z tym, że Ślōnzŏki sie niy chcōm ciś do telewizje, ôni robiōm swoje, siedzōm w tym kōncie.
że jŏ niy wiym, czy to jeszcze trwŏ, ale... No i to może je tako właśnie, że brak takij sprawczości, czyli trocha takŏ bezwolność. Z tego wynikŏ trzecie jeszcze znaczynie. To pokazuje, że jedno z takich ciekawszych chyba ślōnskich słōw.
Bardzo ci dziynkuja. No a my wrōcymy do Ani Drewniok. A ze mnōm je Ania Drewniok, wokalistka, kōmpozytorka i harfistka prosto z Cardiff.
Dobry wieczór.
Witōm cię piyknie.
Dobry wieczór.
Ciebie szlaki przecierała ōma, Kazimiera Drewniok, fest utalentowanŏ, bo i pise, i śpiywŏ, i maluje. Tak że tyn talent to żeś chyba erbła po nij.
Ja, po niej i po fatrze, Adamie, z tej samej.
Bezpośrednio po fatrze, pośrednio po ōmie.
Ja, ale wszystko je we krwi. I ze strony mamy to też jakby mama też śpiewała w chórze przez jakiś czas, więc trochę tego tam jest ze wszystkich stron. No ale tak najbardziej artystycznie zaangażowana połowa rodziny to właśnie ta ze strony taty i ōma.
Nie mogło być inaczej. A powiedz, jaki babka miała wpływ na ciebie?
Od małego, jak tylko się nauczyłam śpiewać, to babcia mnie uczyła pieśniczek. Tutaj właśnie jest z nami śpiewnik, gdzie...
Rodzinny skarb.
Tak, rodzinny skarb to jest coś niesamowitego. Babcia po prostu spisała piosenki, które jej babcia ją uczyła, zilustrowała je pięknie i ja szukałam ich gdzieś tam po internecie, po śpiewnikach i nikaj ich nie ma. To są nasze rodzinne pieśniczki z naszego domu. Jak już kajś są w jakichś zbiorach, to są zmienione słowa, zmieniona melodia, więc to jest mój rodzinny skarb, który chcę pielęgnować. I właśnie ze mną te pieśniczki zostały, zostały ze mną opowieści babci, bery, bojki wszelkie o straszkach, bebokach, utopkach i inspirują moją twórczość, mój sposób śpiewania, to, jakie rzeczy mi się podobają artystycznie.
Teraz już bydzie szło te pieśniczki znaleźć w internecie, bo zaśpiewałaś jedna w Dej pozōr.
Ja.
A to początek, bo jeszcze nagrywŏsz epka.
Ja, nagrywam epka, właściwie nie wiem, czy to będzie epka, czy album, wszystko się okaże, bo teraz się miksuje. Epka jest wokół tematów snu, nocy, zasypiania, snów. I tutaj w tym śpiewniku też się znalazły trzy takie piękne pieśniczki o tym temacie. No i też się znalazły na epce i też właśnie jedną z nich zaśpiewam.
Jeszcze pracujesz nad musicalem i tam też bydōm ślōnskie elementy.
Ja. Byda go wystawiać w czerwcu.
Na mojej uczelni jako część zaliczenia. W tym momencie jestem w bardzo stresowym momencie, gdzie muszę go skończyć bardzo szybko, a widoków jak nie ma, tak nie ma. Ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. No i zawsze można dać ten, <laughs> że to jest work in progress tak zwane, więc...
Powiedziałaś o swoim sztudiyrowaniu, bo ty sztudiyrujesz w Cardiff.
Ja.
Powiedz właśnie, jak z tego dystansu tyn Śląsk wygląda w twoich ôczach?
Od kiedy wyjechałam, to mam wrażenie, że wzmocniło się moje połączenie i ze Śląskiem, i z Polską. Odkrywam na nowo naszą kulturę, tradycję. Grōm bardzo dużo koncertów z polską i śląską muzyką w Cardiff i też jeśli chodzi o tę śląskość, to mam wrażenie, że bardzo rezonuje ze mną ta tożsamość walijska, bo oni też są częścią czegoś większego, ale bardzo walczą o to swoją indywidualną tożsamość, walczą o to, żeby ten język był obecny wszędzie, mają znaki dwujęzyczne, programy, wszystko i bardzo sobie cenią tę swoją odrębność i właśnie widzę, że coś takiego też się zaczyna dziać na Śląsku coraz mocniej i bardzo gdzieś to mnie w serduszko cieszy.
Mnie to zawsze cieszy, jak słyszę, że młodzi wyjeżdżają, nie tracą kontaktu ze śląskością, a nawet ich to tak wzmocnią.
Ja, ja.
Twoja piosenka autorskŏ, którą zresztą zaśpiewasz na koniec, Lygej bo gasza, miała premiera w BBC.
Ja. Na naszej uczelni co roku odbywa się konkurs Cardiff Singer of the World i w ramach tego są takie warsztaty. W tym roku były z kompozytorką Errollyn Wallen, fantastyczną brytyjską kompozytorką, i miała żech przyjemność zaśpiewać swoja piosenka z kolegą pianistą. No i było to transmitowane przez BBC.
No a teraz będzie premiera w Dej Pozōr.
Ja, premiera w Dej Pozōr i również premiera właśnie na tej epce, bo też Lygej bo gasza będzie częścią tej epki.
A powiedz jeszcze coś o tym tekście, bo on też jest, no, bardzo piękny. Ja słyszała, powiem ci, próby i to miałach gęsią skóra. Świetny tekst, świetna muzyka. Co cię zainspirowało?
No babcia mnie zainspirowała i te wszystkie opowieści o wszystkich tych straszkach i o tym, co tam czyhał w tej nocy. No i gdzieś to ze mną zostało, te wszystkie opowieści i stwierdziła, że dobra, to ja teraz napiszę swoją opowieść.
No i ta opowieść jest bardzo piękna, za chwilę posłuchacie, ale ja nie mogła się nie spytać na koniec jeszcze ô ta harfa. No, harfistki my tu jeszcze nie mieli, a na pewno już śląski pieśniczek na harfie, to nie wiem, czy ktoś w ogóle słyszał. Także skąd ten pomysł na harfa?
A szczerze powiem, że <laughs> zaczęła żech grać na pianinie i tak w piątej klasie mi nie poszło egzamin.
No i tak myślimy, co zrobić, albo zmiana nauczyciela, zmiana instrumentu. No i tak wpadliśmy na pomysł, no dobra, może harfa, bo w tym czasie tata z zespołem Carrauntoohil grali koncert Celtic Dream w Rudach, w klasztorze. No i była harfistka z Warszawy, Ania Faber, i piyknie to wyglądało, piyknie to brzmiało. No i my stwierdzili, dobra. I wtedy jeszcze w Rybniku nie było ani jednej nauczycielki harfy, ani klasy harfy, ale za jakiś czas pani dyrektor szkoły muzycznej Romana Kuczera zadzwoniła, czy ja się nadal chcę uczyć. No i mówię, dobra, byda się uczyć grać na harfie. I tak to się właśnie stało. I terŏzki je prężnie działającŏ klasa harfy w Rybniku, więc zachęcam wszystkich, jak się ktoś chce nauczyć grać na harfie, to je takŏ możliwość.
Jakie to szczęście, że ci na tym pianinie nie wyszło.
<laughs> Ja też tak myślę.
<laughs> Bardzo ci, Ania, dziękuję. No, myślę, że trzeba jeszcze zaprosić twojego ojca do Dej Pozōr, tak że już będzie komplet, cała rodzinka w komplecie. Z wami się już żegnōm, ale nie gaście, nie lygejcie, bo jeszcze przed wami Ania Drewniok.
Lygej, bogasza, lygej sam ku mie, bo jŏ sie boja sama spać. Lygej, bogasza, lygej, niy gŏdej, że przeca sie niy mōm czego bŏć. Starka bojała ô straszkach, bebokach, jŏ jej słuchała i niy zmruża ôka w takõ noc. W takõ noc. Miesiōnczek świeci, furgajōm moty, zarŏ mie bebok jaki zje. Wnet bydzie cima, a cie tu ni ma. Pōdź sama, gibko przitul mie.
Izba tak wielgo, zimno pierzina. Pōdź, lygej ku mie, bo sama niy strzimia w tako noc. W tako noc, a w tako noc, w tako noc, w tako noc. Lygej, bo gasza, lygej, bo gasza, lygej, bo gasza.
Na program zaprosiło Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu, organizator podziemnych tras turystycznych Sztolnia Królowa Luiza i Kopalnia Guido.